Mówi się, przyjmuje się, twierdzi się, celowo używam tych form nieosobowych czasownika, że czasownik jest zdecydowanie prostszą kategorią niż na przykład rzeczowniki w języku polskim. Strona bierna wbrew pozorom najprostsza również nie jest, ponieważ są to do pewnego stopnia naczynia połączone. Żeby w poprawny sposób utworzyć stronę bierną, musimy wiedzieć, musimy znać czasy czasownika, musimy znać podstawowy podział na koniugację, musimy znać formy imiesłowowe, korzystać również z fleksji imiennej, a przynajmniej z mianownika dopełniacza i biernika. Sama nazwa, strona bierna i formy nieosobowe czasownika. Strona bierna to znaczy jaka? Sam wyraz bierny kojarzy nam się przede wszystkim z brakiem czynności. Kojarzy nam się negatywnie, kojarzy nam się z brakiem reakcji, z brakiem podjęcia działania. Bierny, mamy na przykład biernego świadka wypadku, mamy biernego obserwatora, ktoś się czemuś biernie przyglądał, czyli nie podjął działania, nie zareagował, nie udzielił pomocy. Mamy również biernego palacza, czyli osobę narażoną na negatywny wpływ palenia tytoniu, nie z własnej winy, jakby bezwolnie. Postanowiłam sprawdzić definicję wyrazu bierny i w słowniku języka polskiego rzeczywiście potwierdziły się moje przypuszczenia. Ktoś bierny to jest niewykazujący inicjatywy, w językoznawstwie wyrażający poddanie się jakiejś czynności. I przywołany przeze mnie właśnie bierne palenie, tudzież bierny wypoczynek, czyli taki wypoczynek, taka forma relaksu, która jest połączona z brakiem aktywności fizycznej. Proszę Państwa, czy w takim razie strona bierna jest negatywną kategorią w języku? Absolutnie nie. Zacznijmy od tego, że każdy czasownik występuje w jakiejś stronie. Najczęściej jest to strona czynna, kiedy podmiot w zdaniu, w strukturze składniowej jest jednocześnie wykonawcą czynności. W stronie biernej tutaj różnica jest znaczna. Podmiot staje się obiektem czynności, a w stronie zwrotnej, nazwanej tutaj przeze mnie nowocześnie hybrydową, podmiot jest jednocześnie obiektem tej czynności i jej wykonawcą.
Czyli w stronie czynnej wykonawca czynności, podmiot jest jednocześnie do pewnego stopnia właścicielem tego czasownika, jeżeli oczywiście czasownik może w ogóle posiadać swojego właściciela. W stronie biernej czynność jest ukierunkowana na tego lub na to, kto wcześniej był aktywny. W stronie zwrotnej natomiast czynność jednocześnie skupia się na podmiocie i bezpośrednio tego podmiotu dotyczy. I mamy przykładowe zdania. Tomek myje brata. Wykonawcą czynności i jednocześnie podmiotem jest Tomek. Obiektem czynności jest jego młodszy brat. W zdaniu drugim brat jest myty przez Tomka. Tutaj już naszym obiektem czynności jest brat, to pozostaje bez zmian, ale składniowo trochę nam się zmieniło. Brat jest myty przez Tomka. W formach bezosobowych dawniej myto się w drewnianych baliach. Gdybyśmy mieli utworzyć zdanie, w której wystąpiłaby strona zwrotna, Tomek myje się. Jednocześnie wykonuje czynność i wykonuje tę czynność na samym sobie. Czyli, proszę Państwa, brat został umyty, jest już w piżamie, położył się spać, teraz czas na naszego bohatera. Czyli gramatycznie jest to swoiste dwa w jednym. Czym są w takim razie czasowniki przechodnie, inaczej nazywane tranzytywnymi? Stronę bierną możemy utworzyć na bazie czasowników przechodnich, czyli takich, które wymagają użycia w stronie czynnej przede wszystkim biernika, i to jest najczęściej występujący przypadek, i tych zdań jest oczywiście od groma, przykładowo Jaś czyta książkę. Drugim bardzo często występującym przypadkiem jest narzędnik. Jaś dyryguje kim czym orkiestrą. Trzecim przypadkiem może być dopełniacz, to już jest rzadziej występujący przypadek, ale on również w strukturze zdania może się pojawić. Jaś słucha muzyki, kogo czego muzyki, Jaś słucha koncertu. Te czasowniki tranzytywne możemy podzielić na trzy kategorie. Po pierwsze, są to czasowniki tak zwanej aktywności zmysłowej, czyli związane z naszymi zmysłami, ze zmysłem wzroku, słuchu, węchu albo dotyku. I przykładowo są to takie formy jak obserwować, podziwiać, wąchać, widzieć, ale też te podstawowe związane z czynnościami wykonywanymi przez nas na co dzień, czyli na przykład robić, czytać, pisać, rozumieć.
Po drugie, są to czasowniki związane ze zmianą stanu pewnej czynności. Ta czynność jest efektem działania wykonawcy czynności. Czyli, proszę Państwa, na przykład leczyć. Ktoś był chory, został wyleczony, teraz już jest zdrowy. Gotować. Jakaś potrawa była surowa, teraz jest ugotowana, nadaje się już do spożycia. Położyć coś. Było w innym miejscu, natomiast teraz znajduje się w zupełnie innym położeniu. Czasowniki takie jak skracać albo wydłużać. Coś było krótsze, coś było dłuższe, teraz jest w zupełnie innej postaci, w zupełnie innej formie. Po trzecie, czasowniki, niektóre czasowniki ruchu, jest ich zdecydowanie mniej, związane ze zmianą stanu. Przekroczyć Rubikon. Cezar przekroczył tę mityczną granicę między Italią i Galią. Przekroczyć granicę, teraz powiedzielibyśmy, dosłownie i metaforycznie. Bajka skok przez płot, przeskoczyć przez płot, czyli zmienić swoje położenie w stosunku do jakiegoś obiektu. Bardzo proste zdanie, które pokazuje nam, czy czasownik jest przechodni, czy nieprzechodni. Thomas Edison wynalazł żarówkę. Gdybyśmy zmienili tutaj strukturalnie kolejność wyrazów, żarówka została wynaleziona przez Edisona. Ale proszę Państwa, czy wszystkie takie czasowniki, czy wszystkie czasowniki występujące w języku polskim możemy poddać tego typu operacjom? Proszę spojrzeć na zdanie: Spacerowicz obszedł jezioro. Da się przełożyć, da się zmienić kolejność wyrazów. Jezioro zostało obesznięte, obejdzione, obszednięte. Jest to taka żartozagadka funkcjonująca w internecie. Internauci śmieją się, próbują tworzyć słowotwórczo różne formy czasownikowe. Oczywiście czasownik obejść należy do grupy czasowników tak zwanych nieprzechodnich, podobnie jak czasowniki typu leżeć, siedzieć czy marzyć. Siedzę na fotelu, fotel jest siedziany przeze mnie, ja jestem siedziona w tym fotelu. Nie możemy takich form utworzyć, systemowo język nam na to nie pozwala, chyba że mamy na myśli jakiś żart językowy, to wtedy oczywiście możemy tego typu zabawy zaproponować.
My się, proszę Państwa, ekscytujemy nadal tym obejdzionym czy obeszniętym jeziorem, ale zagadkę rozwiązał nam już dużo, dużo wcześniej Jan Kochanowski w jednej ze swojej najbardziej znanej pieśni Czego chcesz od nas, Panie? Pozwolę sobie teraz tę pieśń, fragment tej pieśni odczytać. Tyś Pan wszystkiego, wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotemi gwiazdami ślicznieś uhaftował. Tyś fundament założył nieobeszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznemi. Jaka jest ziemia? Ziemia jest nieobeszła, czyli taka, której nie da się obejść. Budowa strony biernej jest dwuelementowa. Po pierwsze, musimy użyć czasownik być lub czasownik zostać. I do tej konstrukcji czasownikowej dodajemy imiesłów przymiotnikowy bierny, czyli taki zakończony na n, on lub ty. W zależności od intencji przekazu czasownik być, bo od tego chciałabym rozpocząć, może występować w czasie przeszłym, teraźniejszym lub przyszłym. Strona bierna była dawniej używana, strona bierna jest nadal używana, strona bierna zapewne będzie używana przez następne pokolenia. Strona bierna była użyta, strona bierna jest użyta przeze mnie obecnie, strona bierna będzie użyta, bo będziemy o niej jeszcze mówili. Jaka w takim razie, proszę Państwa, jest różnica między zdaniami na slajdzie poprzednim i na tym, które obecnie Państwo widzą? Czasownik być nam się nie zmienia. Zmieniła nam się podstawa imiesłowu. Imiesłów na poprzednim slajdzie został utworzony od formy niedokonanej czasownika, czyli od czasownika używać. Tutaj mamy zaprezentowane przykłady z imiesłowem utworzonym od podstawy dokonanej, czyli od czasownika użyć. Jeżeli chodzi o semantykę, niewielkie zmiany tutaj zachodzą. Czasownik zostać może być użyty w czasie przeszłym lub w czasie przyszłym. Strona bierna została użyta, strona bierna zostanie użyta, ale nie używana, już użyta. Może wystąpić w trybie przypuszczającym. Strona bierna zostałaby użyta, gdyby ktoś miał tego świadomość.
Po co nam w takim razie, proszę Państwa, ta kategoria? Dlaczego używamy strony biernej? Proszę spojrzeć na przykłady. Uczniowie napiszą test. Test zostanie napisany przez uczniów. I zadajmy sobie pytania, czy nastąpiła zmiana znaczeniowa? Czy nastąpiła zmiana składniowa? A może zmiana stylistyczna? Semantycznie samochód został naprawiony przez mechanika, co jest równe zdaniu mechanik naprawił samochód. Więc strona bierna może być rozumiana jako strona czynna w znaczeniu dokonanym w czasie przeszłym. To już się stało. Mamy gotowy efekt, mamy gotowy rezultat, mechanik zadziałał, możemy jechać dalej, nasz samochód jest sprawny. Samochód zostanie naprawiony przez mechanika. To znaczy, że mechanik kiedyś, za jakiś czas, za tydzień, za dwa, naprawi nasz pojazd. W takim razie strona bierna jest równa stronie czynnej, znowu w aspekcie dokonanym, ale w czasie przyszłym prostym. Nie teraźniejszym, nie przeszłym, tylko w czasie przyszłym. Spójrzmy na to samo zdanie od strony składniowej, strukturalnej. Mechanik naprawi samochód. Samochód zostanie naprawiony przez mechanika. Podmiot w pierwszym zdaniu jest jednocześnie pierwszym wyrazem. Kto naprawi samochód? Mechanik. W drugim zdaniu podmiot wędruje na koniec naszego zdania przed przyimkiem przez. Samochód zostanie naprawiony przez kogo? Przez mechanika. Więc podmiot, który wcześniej występował w mianowniku, teraz zmieni swoją formę na biernik. Spójrzmy na obiekt czynności z pierwszego przykładu. Mechanik naprawi samochód. W drugim zdaniu nasz obiekt czynności jest przesunięty do pozycji pierwszej, do pozycji początkowej. Samochód zostanie naprawiony przez mechanika. To, co wcześniej było biernikiem, teraz staje się mianownikiem. Warto również, proszę Państwa, wspomnieć o kategorii ilości i liczby. I zaproponowałam tutaj zdanie: Remigiusz Mróz co roku pisze kilka nowych powieści. Remigiusz Mróz teraz pisze. Co roku pisze. Jest to czynność trwająca i zapewne możemy się spodziewać jeszcze kilku nowych książek w przeciągu najbliższych 12 miesięcy.
Gdybyśmy chcieli utworzyć od tego zdania stronę bierną, kilka nowych powieści co roku jest pisanych przez Remigiusza Mroza. Co się stało? Mimo tego, że tych powieści jest kilka, więc wiemy o tym, mamy świadomość tego, że jest ich więcej niż jedna, czyli liczba mnoga. Czasownik być zmienia swoją formę na liczbę pojedynczą i mamy postać jest, trzecia osoba. Ale imiesłów zamienia się na dopełniacz liczby mnogiej, jest pisanych. I potem już regularnie przez Remigiusza Mroza. Więc w tworzeniu form strony biernej, w których występują jakiekolwiek określenia ilości albo liczby, to mogą być określenia konkretne, 5, 10, albo określenia niekonkretne, kilkanaście, kilka, trochę, mało, niewiele. Pamiętajmy o tej różnicy składniowej. Remigiusz Mróz napisał 17 powieści o Chyłce. Czas przeszły, to już się stało, mamy efekt. 17 powieści o Chyłce zostało napisanych przez Remigiusza Mroza. Co się stało z formą czasownika zostać? Musieliśmy ją zamienić na trzecią osobę rodzaju nijakiego, również czasu przeszłego. Forma imiesłowu, dopełniacz liczby mnogiej, tutaj bez zmian w stosunku do przykładu z poprzedniego slajdu. Strona bierna, a formy nieosobowe. Kawa została wypita, to znaczy to samo, co wypito kawę. Nie ma dramatyczny spadek kofeiny w żyłach, należy pójść do ekspresu, do wodopoju i kolejną kawę zaparzyć. W Polsce wyjątkowo chętnie pije się kawę, to znaczy to samo, co że w Polsce kawa jest wyjątkowo chętnie pita. I proszę Państwa, powiedziałam na początku swojego wystąpienia, że strony biernej używamy w formach oficjalnych, bardzo często w pismach urzędowych, a w wypowiedziach oficjalnych, niekoniecznie w mowie potocznej. Ale znalazłam jakby dla podważenia swojej własnej tezy, znalazłam przykład na portalu Demotywatory. Pies przewodnik prowadzi niewidomego do domu po tym, jak został pozostawiony na poboczu drogi przez firmę przewozową. Czyli strony biernej mają Państwo żywy dowód na to, żywy niekoniecznie przez istotę psią, że strony biernej możemy również użyć w sytuacji nieco mniej oficjalnej, żeby nie powiedzieć nieoficjalnej. Oczywiście pomijamy tutaj kwestie związane z interpunkcją czy z budową składniową, kto został pozostawiony na tym poboczu, niewidomy czy dom. I płynnie, proszę Państwa, przystępujemy do związku strony biernej z formami nieosobowymi czasownika. Formy nieosobowe są nieokreślone odnośnie do liczby i rodzaju. I chciałabym tutaj wspomnieć o jeszcze jednej refleksji, która przyszła mi do głowy w momencie przygotowywania się do tego wystąpienia. Przeczytałam ostatnio książkę Bezdzietne z wyboru i sporą część, spory fragment tej relacji autorka poświęca wyrazowi bezdzietne, dowodząc, że w zasadzie bohaterki, które wypowiadają się w tej publikacji, wolą formę niedzietne. I mają Państwo dowód na to, że gramatyka języka polskiego jest modniejsza i wyprzedza swoje czasy, bo raczej nie mówimy o formach bezosobowych, ale o formach nieosobowych. Jeżeli chodzi o budowę form nieosobowych czasownika, zakończone są one na ono, no lub to, lub czasownikowi w stronie czynnej towarzyszy zaimek się. Ważny przy tworzeniu tego typu form jest temat bezokolicznika. Jeżeli temat naszego czasownika jest zakończony na a lub e, dodajemy do nich formę cząstkę no. Od czasownika kochać, kochano. Kochano nas tam i podziwiano. Od czasownika mieszkać, mieszkano, studiować, studiowano, widzieć, widziano, rozumieć, rozumiano. Jeżeli temat naszego bezokolicznika jest zakończony na i lub y, lub jeżeli czasownik kończy się na grupy spółgłoskowe sici, zici lub na głoskę cy, dodajemy do tej postaci cząstkę ono. Czyli od czasownika tańczyć stworzymy formę tańczono. Tańczono do białego rana na balu 15 lat temu. Od czasownika trafić, trafiono. Od prosić, proszono. Zaznaczyłam Państwu również występujące wewnątrz tej postaci czasownikowej alternacje, gdzie si zamienia nam się na szy. Od czasownika wieść, wieziono, od piec, pieczono, również z alternacją. W tej cukierni pieczono najlepszy sernik na świecie, dawniej kiedyś.
Od czasowników, w których temat bezokolicznika jest zakończony na ną lub ą, tworzymy formy nieosobowe, dodając cząstkę to, czyli od wziąć, wzięto. Wzięto to pod uwagę. Odciąć, cięto. Odklasnąć, klaśnięto. I również niebieskim kolorem mają Państwo zaznaczone występujące alternacje. Jednosylabowe czasowniki myć, wyć, pić, bić. Dodajemy do nich cząstkę to. Myć, myto, wyć, wyto, pić, pito, bić, bito. Przychodzi mi na myśl nazwa popularnego w Katowicach klubu Bawito, gdzie struktura tej nazwy została utworzona od to mnie bawi, bawito, bo forma nieosobowa od tego czasownika byłaby strukturalnie utworzona tak jak w przykładzie drugim, czyli od czasownika bawić, bawiono, a nie bawito. Ale jednak skojarzenia mogą być mylące. Proszę Państwa, do strony czynnej czasownika wystarczy dodać zaimek zwrotny się i wtedy również utworzymy formy nieosobowe. Mieszka się, mieszkało się, będzie się mieszkało albo mieszkałoby nam się lepiej, gdybyśmy pomyśleli o tym wcześniej na przykład. Po co nam te formy bezosobowe? Przede wszystkim wyrażają stany, wydarzenia, mówią o stanach czy wydarzeniach z przeszłości. Musimy pamiętać również o tym, że są to zdania bezpodmiotowe, czyli nie mamy wskazanego wykonawcy. Tego typu formy mogą pełnić funkcję rozkazu lub nakazu, albo mogą wyrażać tak zwane prawdy ogólne. W całym mieście o niczym innym się nie mówi. Nie wiemy, kto by miał o tym mówić, ale nie mówi się o tym generalnie. Tą decyzją skrzywdzono wielu ludzi. Nie wiemy, kto dokonał tej krzywdy, wiemy tylko, że jej obiektem było wielu mieszkańców danego regionu. Największą firmę zamknięto z powodu inflacji. Kto się zamknął? Prawdopodobnie był to właściciel, ale nie zostało to w naszym zdaniu powiedziane. Skierowano mnie do innego ośrodka. Kto to zrobił? Nie wiemy.
I prawda ogólna, zimą szybciej robi się ciemno. W zasadzie należałoby ją zmienić, uwspółcześnić, unowocześnić teraz. Wiosną szybciej robi się jasno. Na zakończenie chciałabym powiedzieć, że strona bierna i formy nieosobowe występują również w tekstach śpiewanych, w utworach śpiewanych. I chciałabym wyciągnąć z lamusa nieco starszy utwór, a mianowicie piosenkę Ireny Jarockiej. Niedawno obchodzono w wielu miejscach świata walentynki. I na pewno myślę, że starsze osoby, tudzież osoby zainteresowane nieco bardziej polską sceną muzyczną, pamiętają piosenkę Kocha się raz, gdzie mamy piękny przykład na użycie form nieosobowych w czasownikach. Kocha się raz, potem drugi i trzeci i znów. Kocha się raz, wierzy w gwiazdy, kabały i sny.